Cześć wodniki, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na miesiąc październik dla Was. Słuchajcie, wiecie, bo to tak tylko ku informacji dla przede wszystkim osób, które są nowe na moim kanale, dlatego że normalnie wszyscy wiecie o tym, że w tych czytaniach ogólnych nie zawsze wszystko będzie dla Was zgodnie z Waszymi sytuacjami prywatnymi, personalnymi, więc bierzcie z tego czytania to, co dla Was jest najbardziej przydatne i zauważycie, że ma sens. Ewentualnie sprawdzajcie oczywiście jak zawsze ascendent, dlatego że niestety nie da się pogodzić wszystkich sytuacji Was, moje drogie wodniki, jeśli tutaj się tego po prostu, jeśli tutaj się w tym rozkładzie to nie pokazało, więc to tak tylko na wstępie i bierzemy się po prostu do tego czytania. Słuchajcie, to co dla Was jest pokazane przede wszystkim tutaj yy, i od tego zacznę, ponieważ ta główna karta, główna energia to jest rycerz buław, a w przeszkodach jest pustelnik. Ja widzę faceta, który albo nim jesteście, albo będziecie mieli z nim do czynienia. Nawet nie, chyba nie ma to aż takiego znaczenia, czy to kobieta, czy mężczyzna, bo możecie mieć wy wszyscy. Um, I wtedy już sami o tym będziecie wiedzieli, jeśli to będzie miało już e, jakiś e, sens. Mam faceta, który jest jak na rycerza buław pogubiony w tym miesiącu e, z racji różnych wydarzeń, e, dlatego że po prostu przychodzi jakieś rozczarowanie, przychodzi jakiś moment zamyślenia i niedostrzegania odpowiedzi, nowej drogi, czegoś, co go do tej pory nakręcało, napędzało, coś, co mu dodawało tej pasji, chęci działania, więc czy też motywacji. Jak wiecie, rycerz buław to jest osoba, która zwykle jest kimś bardzo skutecznym, osobą, która jest pełna pasji w każdych kategoriach, więc tutaj nie chodzi tylko o te sprawy miłosne, czy też tematy pracy, ale ogólnie w jego życiu to, co go napełnia, no to właśnie jest jak gotowość do działania, nowa droga, podejmowanie ryzyka często. Jest osobą na pewno taką bardzo pewną siebie, często spontaniczną i wiecie o tym, że jakby jeśli chce realizować swój plan, to będzie to robił. Jest skłonny niestety do tego, żeby się poddawać w momentach takich, kiedy zbyt dużo jest przeszkód, ok? Więc on jakby rezygnując, skupia się na nowym celu, więc tutaj u niego jest ta zmienność bardzo zaznaczalna i wtedy no, w związku z sytuacjami um, No chcę tutaj oczywiście podkreślić te miłosne, więc może być tak, że on po prostu, jeśli coś jest dla niego zbyt ciężkie, zbyt trudne, zbyt e, powiedzmy nie ma tego postępu, tylko jest więcej przeszkód, wtedy on e, jakby zmienia ten swój cel i po prostu się bierze za coś innego, dlatego że nie chce po prostu tracić swojej energii na coś, co może nie mieć um, jakby jakiejś wartości dla niego przyszłościowo, bo on o tym nie wie, I, ale jest właśnie skłonny do tego, żeby to porzucać. Więc tutaj się pokazuje mężczyzna. Um, Jeśli sama energia karty, no to oczywiście będziecie w tym miesiącu, przede wszystkim październiku, mieli dużo takiego szybkiego podejmowania inicjatywy, działania, ale też i okazji do tego, więc może być tak, że nowe wyzwania się pokażą i będzie trzeba na pewno działać jakby na pełnych obrotach, więc no i może być tak, że jednak jakieś osoby typu nowe znajomości, typu jakieś przyjaźnie, bo tutaj rycerz buław, on jest taką osobą, która często pobudza do działania, czyli inspiruje często, zachęca, jakby podpala troszeczkę ten entuzjazm u innych osób, które nie są aż takie bardzo, wiecie, skłonne do tego, żeby iść na całość, więc tutaj jest tego typu energia, jeśli chodzi o tą główną, czyli będzie na pewno intensywnie. Ja bym powiedziała, że dużo pomysłów, dużo różnego rodzaju kreatywności, po prostu pan przygoda, który nam się tutaj pokazuje i zarażanie się tym, żeby spróbować, ok? Często oczywiście pod kątem ryzyka, no ale jakby w tym momencie tutaj się nikt tego nie obawia i nie zastanawia nad tym, dokąd to prowadzi, ok? Więc teraz karta, która jest w przeszkodach, macie pustelnika. Tak jak powiedziałam, wydaje mi się, że najbardziej tutaj będzie chodziło o jakieś pogubienie się z różnych aspektów i tutaj też te różne aspekty są dla jednych osób będą ważniejsze, dla innych zupełnie nieważne, więc się tym tutaj też nie sugerujcie, bo mamy w karcie, która przechodzi do przeszłości, kartę siedmiu mieczy i to jest karta niestety um, osób, które działają z taką podwójną e, twarzą, ok? Czyli nie zawsze są tymi, za które się podają, za które my je postrzegamy, czyli tak wiecie, tutaj możemy mieć do czynienia z takimi osobami, to znaczy wy możecie mieć do czynienia z takimi osobami, e, które w podświadomości mają jakiś ukryty cel, którego nie wyjawiają, ok? Więc tutaj może być różnie i no jakaś niestety um, brak um, zaufania, poczekajcie, inaczej chciałam powiedzieć, um, Osoby, które jakby idą drogą taką, która jest e, daleka od, od jakiejś prawdy, od e, kierowania się e, sumieniem, wiecie, tutaj w takich, w takich aspektach niestety może tak być. Ale też i spryt, i takie, wiecie, takie sytuacje, gdzie um, jakby im mniej się mówi, tym lepiej i wtedy to może też być czymś bardzo skutecznym w związku z po prostu z jakimiś sytuacjami, jeśli chcemy tutaj kogoś ubiec, więc no cały czas tutaj będzie dużo rzeczy, ale wracając do tego pustelnika, wiecie, macie tutaj pannę pokazaną, więc gdybyście mieli osobę spod tego znaku, no to będziecie wiedzieli, kto wam będzie stawał na drodze e, i spod jakiego znaku, ale pustelnik to jest osoba, która jakby musi się zatopić w sobie, może tutaj nie mieć czasu niestety na to i tutaj bym podejrzewała znowu tego rycerza buław, że mogłoby tak być, że on nie ma czasu na to, na to, żeby się zatrzymać na chwilę, żeby przyjrzeć się temu wszystkiemu, z czym ma do czynienia, czy z kim ma do czynienia i tutaj znowu ta karta siedmiu mieczy by nam się pokazywała. I przez to, przez ten jego pośpiech, przez to jego ryzyko, jakby on nie dostrzega tego, co ma zobaczyć. Dlatego tutaj będzie jakieś pogubienie w międzyczasie tego działania, więc to jest jeśli chodzi o te przeszkody. No karta, która przechodzi do przeszłości, no to już tak już Wam właściwie powiedziałam, ale na szczęście to już będzie za Wami. Czyli jest e, sprawy, które mogłyby się w rezultacie wysypać albo po prostu przejść e, koło nosa Wam i nawet się nie zdąży, nie zdążycie się na przykład zorientować tutaj w tym miesiącu, że coś takiego miało miejsce. Osoby fałszywe, osoby, które mm, działają dla swojej własnej, e, w swojej własnej inicjatywie i dla swoich własnych e, zysków. No i te zdrady niestety tutaj przy tym rycerzu buław często się pokazują, dlatego że on jest takim powracaczem, więc no chwyta się po prostu, wiecie, zawsze tego, co, gdzie on to, gdzie on ujrzy po prostu cel, za który warto, wiecie, sięgnąć, po który warto sięgnąć, no to tutaj też może być, że to będzie takie, wiecie, powracanie, mimo tych zdrad, mimo jakichś takich sytuacji, które niestety będą kłamstwami, um, bo będą wygodniejsze. No w każdym razie to przechodzi do przeszłości, ale nie znaczy, że tylko i te negatywy wyłącznie by się tutaj nam pokazywały. Tak jak powiedziałam, te dobre rzeczy, które już mogłyby być wykorzystane, czyli jakaś a, sytuacja, gdzie, tak jak powiedziałam, lepiej ukryć coś, niż, niż e, głośno o tym powiedzieć. Mogłoby być e, ważniejsze e, I to będzie też właśnie w pustelniku, który mało mówi, ok? Czyli on się bardziej skupia na tym, co on ma ujrzeć, nie za dużo mówiąc, ok? Więc no, cały czas mamy taką sytuację tutaj interesującą co najmniej. <laughs> Okej, dobra, teraz karta w głowie tego czytania i to są myśli. Słuchajcie, macie kartę siły, więc tutaj myśl, myśl o pokonaniu przeszkód, myśl o tym, żeby uzyskać siłę, być osobą, która potrafi kontrolować siebie, czy też otoczenie, bo to jest jednak karta, która mówi o tym, że musi być wszystko w tej, tej harmonii, ale własnej osoby, czyli jedna i ta sama osoba musi mieć wszystko w harmonii, w swoim umyśle, w swoim sercu, w swoim organizmie, ok? Więc tutaj to wszystko musi mieć balans po to, żeby być właśnie tą osobą, która może stawić czoło przeszkodom, czy też każdej sprawie, z którą chcesz się zmierzyć. Bardzo dobra karta i to, to jest takie uwierzyć w siebie, ok? I w to, że dam radę, tak? Czyli tutaj ta podświadomość, akurat w tym wypadku, bo jest w, w pozycji głowy, podświadomość tutaj musi uzyskać tą siłę przede wszystkim, dlatego że to będzie czymś, co będzie dodawa- dodawało tutaj Wam jakby wewnętrznego, wewnętrznej takiej mocy ogólnie. W głowie też możecie mieć kogoś spod znaku zodiaku lwa, więc tutaj wtedy też będziecie wiedzieli, o kogo, o kogo by chodziło. Teraz i ta osoba by mogła podpowiadać, ukierunkowywać. Nie, dobra by tutaj była ta akurat energia. Teraz jeśli chodzi o podstawę tego czytania, i tutaj mamy piątkę kielichów i to jest sytuacja, kiedy osoby jakby zadręczają się jakąś przeszłością, wydarzeniami z przeszłości, sytuacjami, coś, co już miało miejsce, a równocześnie nie mogą z tego wyjść. Osoby, które jakby mogą być w takim spadku troszeczkę pozytywnej energii z jakiegoś powodu. Tutaj się nie da już jakby tego mm, nic z tym zrobić. Bardziej niż skupiać się na tym, ważniejsze jest iść przed siebie i pracować na tym, co jeszcze jest do uratowania. Więc jakby nie załamywać się tutaj, jeśli chodzi o to, co macie budować, nie załamywać się, nie poddawać się, e, robić swoje, zapomnieć o tym, co było, po prostu e, uwierzyć w to, że będzie dobrze, ok? Że tu się da jeszcze e, zwyciężyć, ok? Że tu się da przepchnąć jeszcze coś, um, zbudować coś być może zupełnie innego, ale odbudować tutaj swoją energię takiego bycia w, w jakiś, I to się tutaj Wam też w lękach i obawach pokazało, więc jakby nie, nie wchodzić w taką energię ograniczeń, nie, nie, jakby nie starajcie się sobie sami stawiać jakichś ograniczeń dla siebie samych, ok? Tutaj jeśli będziecie tacy bardziej otwarci i samo to spojrzenie, że damy radę, że nam się uda, a nie w, wchodzenie w tą drugą negatywną będzie dla Was bardziej um, jakby produktywne co najmniej, żeby, żeby nie zostać w tym za długo, ok? Bo ja zawsze mówię, że jako rada w tej karcie piątka kielichów to jest to, że jeśli ty tego nie chcesz, to nikt nie będzie w stanie cię z tego wy-, wyrwać, ok? I to może zająć trochę czasu, e, który być może jest dla ciebie niezbędny, żeby e, jakby uciekać z tego jak najszybciej, a nie tkwić w tym. Czyli ten czas tutaj, e, żeby jak najkrócej był poświęcony tym negatywom, tylko raczej otworzyć się na nowe. I wy macie kartę wodnika, kartę głupca pokazaną w karcie, w pozycji przyszłości, więc tu już jest mega, tu już mi się bardzo podoba to, dlatego że wy jakby wyjdziecie z tego, nie będziecie tutaj tkwić w tym na zawsze, tylko idziemy, ok? To takie bardzo szybkie przeskoczenie by było. Możliwe, że dzięki temu czytaniu też niektóre osoby się zastanowią nad tym, czy warto, ok? Czy lepiej po prostu dać sobie już na luz, bo i tak nic się nie da z tym zrobić, tylko iść dalej, ok? I pracować nad tym. Karta głupca, nowy początek, nowe myślenie, postrzeganie czegoś zupełnie nowego w swoim otoczeniu. Jak wiecie, bardzo piękna karta, jeśli chodzi o podejmowanie nawet ryzyka, ale taki świeży start, odwaga, otwartość. Nawet jeśli coś jest nowe, nieznane, no to znaczy, że tutaj chcecie zdobyć te doświad- doświadczenie. Karta nauki, uczenia się, zaufanie temu, co los ma przynieść i nawet tej wolności, która tutaj też jest pokazana, być może odzyskana dla kogoś z Was, być może um, dostaniecie tutaj też jakieś, um, nie wiem, działania, um, które jakby dla Was będą zupełnie czymś nowym, ale w związku z tym e, będziecie mogli się w to zaangażować i próbować tego, tak? Czy, czy to lubicie, czy e, jednak to stare jest lepsze, czy to nowe warto się otworzyć na to, więc dużo rzeczy, podejmowanie nowego, po prostu uczenie się, nowe wyzwanie, nowa droga, nowa ścieżka, odwaga. Um, Spontaniczność, nieprzywiązywanie się za bardzo do um, sytuacji, ok? Bo to jest no, dużo, tutaj um, zwykle takie osoby wolne, które czują się wolne. W środku, na zewnątrz, nie wiem, ale z takim właśnie, z taką wolnością też podchodzą do, um, do tego, co przed nimi. I teraz karta lęków, obaw, klatka, więc tutaj macie właściwie to chyba, co się tutaj pokazało i jakby wyzwolić się z tego, czyli ten głupiec by miał tutaj dużą szansę na to, żeby uciekać, zanim zdąży tutaj za długo być w tej klatce. Lęki, obawy, jakieś ograniczenia niestety, które mogą się pokazywać dla Was, no i mogą być różnego rodzaju. Mogą być fizyczne, może bo, mogą być mentalne, mogą być z otoczenia, mogą e, po prostu Was wpędzać w jakieś takie, wiecie, ograniczenia, które sobie sami będziecie budować. To jest karta, która mówi, że nie dostrzegam jakiegoś wyjścia z sytuacji, więc trzeba tutaj uważać na to. E, lęk przed pójściem, który mógłby się pokazać też, no jakaś mm, poczucie bycia zablokowaną osobą na własne przekonania na przykład, ok? Więc e, też trzeba tutaj uważać, chyba że będziecie mieli e, z kimś takim do czynienia, kto was będzie tutaj, powiedzmy, blokować i wiecie, i to w, w, też w różne sposoby, ok? Blokować na telefonie, na e-mailach, na jakiejś komunikacji, odcinać was od ludzi, od otoczenia, być może e, mówić wam, że na przykład się nie nadajecie, ok? I to też będzie taka blokada, którą ktoś was będzie karmił, e, a wy w to uwierzycie, więc albo, że jesteście za słabi, albo jesteście za e, małe doświadczenie macie i tak dalej. Wiecie, no lista jest bardzo długa, ważne co wy e, tutaj z tym zrobicie. Teraz następna karta, karta, która ma powiedzieć o tym, jak was postrzega wasze otoczenie. Macie dwójkę monet, super karta, dlatego że przede wszystkim jesteście pokazani jako osoba, która potrafi balansować, ok? Która potrafi um, radzić sobie z różnymi aspektami w swoim życiu, um, utrzymać jakąś harmonię, um, nie poddawać się. Na pewno to jest osoba, która um, potrafi się dostosować też. I no na pewno nie poddawanie się tutaj mi się bardzo podoba w tej karcie akurat, bo mimo tego, że tutaj jest dużo często obowiązków, często radzenie sobie z różnymi sytuacjami, być może czasami w takich, w takich momentach, kiedy jest czegoś dużo więcej niż mogłaby nie jedna osoba podźwignąć, tutaj jest pokazane, że wy dajecie radę, ok? Czyli potraficie zbalansować wiele rzeczy. Może dużo jest niezdecydowania, jeśli chodzi o tą kartę, no to to może być też takie bardzo zauważalne w waszej osobie, tutaj w tym miesiącu akurat, dlatego że no niestety właśnie dwójka monet mówi często o tym, że nie dasz rady podjąć żadnej decyzji, nie dasz, albo masz duży z tym problem, żeby podjąć jakąś decyzję, nie potrafisz um, jakby na już um, czegoś zostawić i i oddać się temu nowemu, bo, bo na przykład tutaj dużo wahań jest zawsze, balansowanie, wybieranie, takie w nieskończoność, ok? Ale to, to jest jedna z takich spraw, które by się tutaj pokazały. Równocześnie bycie osobą, która jest bardzo zaradna, bardzo harmonijna, dostosowująca się, więc no cały czas mamy dużo pozytywów. I teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza ta, co ma Wam pomóc? No tutaj wiedza, nauka, bycie osobą otwartą. Tu jakieś pieniądze Wam się pokazują, więc może jakieś pieniądze, które Wam mogą też pomóc. Jakaś oferta mi się też tutaj pokazuje, wiadomość, oferta. Może przyjść od kogoś, więc tutaj już musicie sami obserwować. Jeśli by tak było, no to będziecie wiedzieli, o co, o czym jest mowa. Ale wiecie co, wy macie jako rezultat końcowy macie kartę czterech mieczy i to jest karta, która mówi o odpoczynku. Odpoczynek, odpocznij, oderwij się od zewnętrznego świata, przemyśl wszystko. Karta, która każe ci przeanalizować jakąś wiedzę, naukę. Przepracuj jakieś informacje, które posiadasz. Przemyśleć coś, za, za, z, z, zatrzymać się. Zatrzymać, przepracować, wykurować się. To, to nie jest za dobra karta, dlatego że tutaj ona pokazuje często osoby, które nie mają często siły, żeby ruszyć dalej. Czyli może być jakiś, powiedzmy, paraliż mentalny i wtedy to miałoby chyba efekt taki, wiecie, kuli śnie-, śnieżnej, jeśli chodzi o tą ósemkę mieczy. Ale wiecie, no tu jest bardzo dużo różnych sytuacji pokazanych, więc to tak ja, ja mówię tylko to, co mi tak najszybciej przyszło do głowy. Um, zadbaj o siebie, przemyśl, co zrobić z tą ofertą tutaj, albo z jakąś wiedzą. Um, zastanów się, czy nie pójść do jakiejś szkoły, być może podnieść swoje kwalifikacje, czy coś po prostu tutaj się takiego by pokazywało. Ale tu są jakieś dobre, dobre sytuacje, jeśli chodzi o jakieś konkrety, które przyjdą. I chyba z tym będzie to związane, ta, ta czwórka mieczy. To, w czym masz talent, to w czym jesteście dobrzy, dobrzy, w sensie wykwalifikowani, to to będzie tutaj bardzo pomocne dla was. Jakaś młoda osoba utalentowana też mi się pokazuje. Um, no i czwórka mieczy.
Refleksję być może, odpoczynek, zrozumieć coś, jakaś przerwa dla być może jasności umysłu, której też tutaj w, w tych przeszkodach zabrakło, um, bo czegoś nie można dojrzeć. Być może tutaj roz, musi się coś rozjaśnić. Ok. Dodatkową kartą jest e, Paź Buław, e, nowa droga, rozwój. E, wiecie o tym, że tutaj też jest znowu jakieś e, otoczenie, gdzie będzie można e, wykazać się. E, to jest karta wiadomości, nowin, e, takich bardzo dobrych zresztą. E, być może o kolejnych wyzwaniach, być może o czymś, co no, znowu pozwoli Wam, nie wiem, patrzeć z optymizmem. Mm. Po przerwie być może jakaś gotowość do działania, być może jakieś nowe projekty. Macie koło fortuny, więc tutaj się wydarzą jakieś sytuacje, które poprowadzą Was w nowym kierunku. Dla kogoś nowa praca, dla innych osób z przeznaczenia znowu jakaś ognista osoba by mogła przyjść, ale też jakaś pasja znowu by się nam pokazywała. I osoby, które, które się będą Wami bardzo interesowały. No dobra, chyba tyle, jeśli chodzi o te Wasze karty. Strzelec tu się Wam pokazał jeszcze w tych dodatkowych kartach, więc może być tak, że to będzie też ważne, ale się nie przejmujcie, gdyby nie. Ściskam, pozdrawiam, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do usłyszenia.